Thief. Odcinek jeden, sezon. Odcinek dwa, sezon jeden. George pojechał na wakacje i powiedział mi, że muszę o, o, okra- okradnąć ten dom policyjny. Muszę znaleźć tajny dokument.
Hej, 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 hej! Gościu. Teren policyjny, jestem uzbrojony.
Sorry.
Hej! Powiedziałem coś, tak?
Dobra, dobra, dobra. Dobra. Leży. Gdzie są dokumenty waszego oficera? Cholera, czy w ogóle dostanę te dokumenty? Czekaj, muszę najpierw powiedzieć, czy ktoś tam będzie. Jest tu ktoś.
Hej! Potrzebuję wsparcia! Szybko! A! Halo, no tak. No rozumiem. Dobra, rozumiem. Co ty robisz?
Dobra. To jest winda nieczynna. Szybko. Szybko.
Nie ruszaj się!
Dobra. Bomba.
Pod ścianą, nie ruszaj się! Rzuć to! A teraz odwróć się. I chodź. I... Czekaj tutaj. Musimy coś omówić. Co ty tutaj robisz? Zabiłeś siedmiu policjantów.
Chcę zdobyć... Chcę zdobyć dokumenty waszego oficera.
Jakie dokumenty oficera? Lepiej się weź, za, weź zastanów. Morderstwo to jest ostre przestępstwo i będzie za to siedzieć.
Ile?
Dużo. To już zależy, zależy od sądu. Zaraz ze mną do sądu pojedziesz.
Idę tylko wysmarkać nos.
Wracaj szybko.
Dobra. Do sądu z tym. Pozwól, że zamienię na lepszą. Wsparcie instynktowe. Natychmiast.
Nie ruszaj się! Oj, nie ruszaj się! Już po tobie. Ej, co robisz? Ej, co robisz? Co powiedziałem?
O kur...
Ej! Wsparcie, wsparcie! Ej, dobra, dobry.
Dobra, może teraz mi się uda zrobić. Tak. Mam, dobra. Dobra. Tutaj gdzie uciec. O! Dobra. O. Szybko, szybko. Wywalić. Tak.
O. Mam w torbie dokumenty. O. O. W międzyczasie w szpitalu. W szpitalu jestem.
Przepraszam.
Tak.
Niejaki George do pana.